Witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że tak liczna grupa odwiedziła mój Facebook, tak wiele moich znajomych polubiło moją stronę. Teraz właśnie zaczynam takie działania informacyjne, działania związane z poradnictwem dotyczącym aparatu ruchu, fizjoterapii, jak ta fizjoterapia jest aktualnie ważna. Dlaczego uważam, że w tych czasach ten fizjoterapeuta jest jakby ważnym pomocnikiem w waszym życiu, ponieważ nasz czas jest aktualnie bardzo intensywnie spędzany w pozycji siedzącej, a niestety nasz organizm nie jest do tego przystosowany, przygotowany i to siedzenie raczej działa negatywnie na nasz kręgosłup, na nasze stawy, a z drugiej strony staramy się przeciwdziałać temu w postaci różnych sportów, różnych aktywności. Często chcemy mieć wysokie osiągi i też wtedy dochodzi do przeciążeń, w których w następstwie mamy różne kontuzje. Więc będę teraz kręcił różne materiały, różne podpowiedzi, jak sobie radzić w pracy, po pracy, jak dbać o to ciało. Śledźcie mój Facebook. Mam nadzieję, że będę w stanie Wam właśnie w taki sposób pomóc. Do zobaczenia, pozdrawiam Was serdecznie. Hej!